Siemano, siemano widzowie, byłem w Orlen paczce przed chwilą. Wiem, co przyszło, bo podejrzałem. <laughs> Na Vinted podejrzałem, co tam przyszło. Tylko obawiam się, że może być coś nie halo z tą bluzą, bo bluzę Adidasa kupiłem oldschoolową, ale taki nowy old school. No może wszystko git. O, już plamkę widzę. O, fajna. Fajna. Zaraz wam pokażę. Tam, bo w ogłoszeniu zero komentarzy miała, w ogłoszeniu napisała XXL, to ja mówię biorę, a to się L-ka okazała, zobaczcie, L-ka. L-eczka. Także, no dziwne podejście. XXL może z wymiarów, nie? Może o to chodziło. Ale fajne, Adidas, zaraz wam pokażę. Już, już. Trochę wyblakłe. Sprane tak zwane, nie? Ale za 15 zł nie będę zaglądał koniowi w zęby, czy jak to się tam mówi. No, fajny Adidasik, tutaj jest rozpinane, ciach, ciach. Adidas, będzie tak, nie wiem na co w sumie. Taki z kapturkiem. Adidasik. Fajne, może bym przymierzył, może. Może bym przymierzył, ale widzę, że na szerokość jest dobra. Na długość może być taka idealna. Ale na szerokość, no, na szerokość jest dobra. To jest najważniejsze, żeby na szerokość była dobra. Nie, dobra, trochę krótka. Nie, dobra jest, taka old schoolik. Dobra. Dzięki, pozdrawiam, na razie.